Polonii 24, czas na rozmowę. Przemysław Szubartowicz i jego gość.
Witam Państwa. Moim gościem jest Adam Mikołajczyk, ekspert Fundacji Teraz Polska. Witam serdecznie.
Witam.
Wracamy do tematu, który już był poruszany w naszym programie. Lepiej nas widzą, ale zacznę od stereotypów. Polak to patriota, dużo pije, jest złodziejem, jest antysemitą, nie zna języków obcych, ale odznacza się gościnnością, życzliwością, jest religijny, zachowuje się grzecznie w stosunku do kobiet. Tak nas widzą, czy to rzeczywiście tylko siła stereotypu?
Z jednej strony to są stereotypy, z drugiej strony stereotypy, które faktycznie pomimo starań i wysiłków jeszcze funkcjonują. Oczywiście wszyscy łącznie z rządem staramy się to zmienić. Wydaje mi się, że te ostatnie lata zdecydowanie poprawiły wizerunek Polski w świecie. Mówię tutaj o takich wydarzeniach jak Rok Chopinowski, jak prezydencja Polski w Unii Europejskiej.
A euro?
No i właśnie ostatnie Euro 2012, chociaż co prawda ten ranking, który był prezentowany w materiale, był przygotowywany przed Euro 2012, więc wydaje mi się, gdyby był przygotowany po, ta pozycja Polski mogłaby być jeszcze wyższa. Natomiast faktycznie brakuje trochę takiej spójnej mobilizacji wszelkich agend rządowych, pararządowych, ażeby faktycznie te stereotypy w końcu przestały funkcjonować. Wydaje mi się, że euro było takim fenomenalnym miejscem do tego, żeby te stereotypy faktycznie raz na zawsze zwalczyć.
No tak, no choćby ten stereotyp stadionowy, BBC, przypomnijmy tę sprawę, okazało się, że jednak to nie były stadiony śmierci, że można było na naszych stadionach oglądać mecze bez jakiegoś uszczerbku na zdrowiu.
Tak, no umówmy się, duży jakby udział w kreowaniu wizerunku danego kraju mają media. Media podniosły jakby tą sprawę, okazało się, że wcale to nie jest prawdą. I wracając właśnie do Euro 2012, wydaje mi się, że to była fenomenalna okazja, żeby móc dotknąć tego, czym jest Polska przez zagranicznych gości. Do tej pory zapewne słyszeli o Polsce głównie przez przekazy medialne, przez informacje od znajomych. W tej chwili mogli przyjechać i tak naprawdę namacalnie dotknąć i wydaje mi się, że tak naprawdę największy kapitał tkwi właśnie w nas, w Polakach. Nie w...
No tak, ale jest pytanie właśnie w tym momencie, czy to jest tak, że trzeba odczarować złe cechy, czy trzeba uwypuklić cechy dobre? No bo kwestia stereotypu to jedno, no ale jednak tutaj musimy podczas tej walki o wizerunek też pamiętać o tego typu kwestiach.
Ja myślę, że jedno i drugie, jedno i drugie. Wydaje mi się, że walka ze stereotypami odbywa się tak naprawdę na co dzień. Możemy walczyć faktami. Fakty mówią, że Polacy wcale nie piją najwięcej w całej Europie. Ten poziom tych twardych alkoholi do tych miękkich zdecydowanie się zmienił na korzyść tych drugich i tutaj wyprzedzają nas takie kraje jak chociażby Niemcy, co o alkoholizm Niemca posądzić nie można.
No ale Niemca można posądzić, oczywiście w cudzysłowie mówię, o to, że pije dużo piwa.
Tak.
Na przykład. To są znowu kolejny stereotyp, no bo się mówi, Niemiec to dużo piwa, Taki żart z jednego filmu brytyjskiego z kolei, że niemieckie kobiety świetnie grają w karty. To są wszystko nośne stereotypy.
Tak jest, natomiast też musimy pamiętać o tym, że nie jesteśmy w stanie kontrolować tych wszystkich sygnałów, które dany kraj emituje, bo jedna z agencji brandingowych swego czasu postarała się określić, ile to jest, ile dany kraj codziennie wysyła w świat komunikatów i to jest około 1 500 000 komunikatów dziennie wysyła kraj, więc wszelkiego rodzaju służby, które odpowiadają za promocję, za budowanie wizerunku Polski, nie są w stanie wpływać na chociażby promil tego wszystkiego, bo także my, wyjeżdżając za granicę, też wystawiamy pewne świadectwo naszemu kraju i też w jakiś sposób jesteśmy częścią tej marki.
No tak, ale właśnie teraz się mówi o tym, że ta młoda emigracja poprawiła wizerunek, mimo że się mówi, że jedzie tylko zarobkowo, że to nie jest może taka grupa, która mogłaby to zrobić, a jednak się mówi, że tak się stało.
Ona poprawiła w tym obszarze, o którym pan faktycznie mówi. Patrząc na wyniki badań 10 lat temu, a teraz zdecydowanie bardziej mówi się, że Polak to jest pracowity, jest dobrym pracownikiem, uczciwym, sumiennym.
Hydraulik Polski.
No, na tym etapie niestety tak.
Sławna, sławna przecież wizerunkowa kampania.
Polak dobry pracownik, marzy nam się, ażeby to był Polak wynalazca. Polak, który wprowadza w świat nowe idee, tworzy nową wartość. No chyba jeszcze to jesteśmy przed tym etapem.
A co zawodzi, jeśli chodzi o promowanie Polski?
Zdecydowanie podkreślają to wszyscy, jest brak koordynacji. Jeżeli by sumować wszelkie pieniądze, które wydają organy centralne na promowanie Polski, to jest grubo ponad 1 miliard złotych rocznie. Natomiast jest tak, że każdy sobie rzepkę skrobie. Brakuje koordynacji tych działań, brakuje spójnej wizji, wspólnego celu, brakuje też badań efektywności tych działań, czyli wydawane są pieniądze, nie sprawdzamy, czy te pieniądze przyniosły taki efekt, o jaki nam chodziło. To są, wydaje mi się, te główne problemy.
A czy Polacy wiedzą, jacy są? Da się w ogóle tak powiedzieć o jakimkolwiek narodzie według pana?
Myślę, że w niektórych kwestiach tak. Tutaj bardzo duże znaczenie, wydaje mi się, mają regionalizmy, poszczególne miasta. Mówi się o Krakusach, którzy są skąpi, czy Poznaniakach, Pyrach, więc jakby tutaj wewnętrznie pewnie te stereotypy też mają duże, duże znaczenie. Natomiast miasta też są tym niedocenianym ogniwem w promocji Polski. Według danych Ministerstwa Finansów z 2010 roku miasta i regiony, jednostki samorządu terytorialnego wydały na promocję 600 milionów złotych, więc to jest prawie jeszcze raz tyle, ile wydają te agendy centralne. Co więcej, w badaniach wychodzi, że miasta i regiony polskie są coraz lepiej rozpoznawalne i także poprzez nie możemy budować swój wizerunek w świecie.
W każdym razie, proszę państwa, warto przy okazji dodać jeszcze, żeby może nie mylić stereotypów z cechami kulturowymi, bo to czasami się też nakłada. Adam Mikołajczyk, ekspert Fundacji Teraz Polska, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.